Witam. Ja jestem Jan Claiho. Dzień dobry. Witam was w kolejnym replayu.
よっしゃ、行きますか。どうやって攻めてこうかな。
To jest ostatnia bitwa, którą Fuso, którą przed chwilą rozegrałem, która się potoczyła w ciekawy sposób.
みんな、頑張ってこうね。みんな、頑張ってこうね。
Ja tu wam pokażę na bardzo konkretnym przykładzie, co się dzieje, kiedy pancernik, co się potrafi stać, kiedy pancernik dostanie się pod ogień jednego niszczyciela. Jednego. Chociaż no, szczerze mówiąc, nie jestem zadowolony z tego, jak ta bitwa się potoczyła, ponieważ obiektywnie, no ja straciłem tutaj punkty, ale na moje usprawiedliwienie, no co ja tutaj mam zamiar zrobić, tak? Mój zamysł był taki, żeby popłynąć sobie tutaj, to miejsce, między kapami A i między kapami B i C i wtedy będę miał pod ogniem oba kapy i jednocześnie też kap A w sumie też bym miał w polu ostrzału.
ちょっ と誰か、お手伝いプリー。
Natomiast stojąc tutaj, pomyślałem, że będę problemem dla przeciwnika, ponieważ ktokolwiek by chciał przejąć kap C albo kap B, to będzie musiał najpierw się uporać ze mną. Dodatkowo tutaj jest wyspa, tak? Więc jak coś, to możemy sobie tutaj stanąć i się schować. No ale no nie wyszło to tak, jak ja sobie myślałem.
敵見っけ。
Zaraz zobaczycie, o, jest jeden ten, mamy krążownik i mamy pancernik Colorado dalej. No i mamy niszczyciel. Tutaj ten krążownik mnie kusi, ponieważ oni płyną burtą do mnie. To nie jest z ich strony mądry ten. To nie jest z ich strony mądra decyzja. Tutaj salwa w stronę Miyoko.
発射、届くかな。
Zaraz zobaczymy, co z tego wyniknie. No coś tam dostał, tak? 3000, ale to jest krążownik, pamiętajcie, więc... No ten niszczyciel tutaj jest problemem, tylko że to jest niszczyciel i to jest problem, bo jak ja zacznę do niego strzelać, no to Ten...
敵の戦艦見っけ。
No właśnie. Tamten Myoko mi zniknął w tym momencie. I ten też. To jest problematyczna sytuacja, dlatego że ja mam po prawej stronie Dunkierkę i KW, ten, Conte di Cavour i Dunkierkę, tak? I muszę pamiętać, że oni mogą do mnie zacząć tutaj strzelać i to nie będzie wesołe. I prawdopodobnie powinienem tutaj zostać za... Powinienem tutaj zostać za tą wyspą tutaj. Ale no... Ona by mi ograniczała pole ostrzału na Colorado i na tego Myoko, a to jest ważniejsze w tym momencie niż ten. Dlatego ustawiłem się dziobem w tą stronę. Colorado dostał od nas. Tu się zaczaiłem za tą wyspą, żeby ona mnie choć trochę osłaniała i ustawiłem się dziobem do tych okrętów tutaj, żeby oni mi za dużo nie robili, no ale to jest jednak Fuso, on nie jest jakoś bardzo ciężko opancerzony, więc trochę będę, chociaż zostałem w dziób i nie ten, to był rykoszet, ale z takiej odległości to nie jest dziwne. Ktoś tam do mnie strzela. W tym momencie ja się wycofuję i staram się ustawić równo dziobem tutaj w tym kierunku, w kierunku tych panów, żeby dostawać jak najmniej obrażeń od nich, ponieważ wiem, że z nimi ja w tym momencie nie, z tymi po prawej ja w tym momencie nie mogę walczyć. Bo ja mam na głowie Colorado i tego Myoko, tak? O, jest Myoko. Mamy go pod tym, mamy go w polu ostrzału i może by się udało mu tam bardzo spore kuku zrobić, tylko że on manewruje i to jest problem. I fajnie by było strzelić tak, żeby on jednak jakoś mocniej dostał.
敵の巡洋
On jest 11 km ode mnie
燃えてる燃えてる。なんとかしないとこれ。
i pokazuje mi burtę. To nie jest z jego strony mądre. No właśnie.
敵の戦艦
<laughs> Taka sytuacja, tak?
敵が有利かも。
Został pokarany dość solidnie przeze mnie za to, że pokazał mi burtę.
いやいや、まだま だワンチャ ン ある。
Bardzo możliwe, że to jest początkowy gracz, bo ja podejrzewam, że doświadczony gracz by tutaj nie pokazywał burty pancernikowi z takiej odległości.
いけー。あ、敵の駆逐艦。
Mam jeszcze jedną salwę tutaj i dlatego nie strzeliłem o nią od razu, że zobaczyłem, że on tutaj może...
すっかり 助 け られちゃ った。あり が
No nietrafiony. No to jest właśnie problem ze strzelaniem do takich celów, że weź spróbuj trafić. Jak widzicie, no to na tą odległość on jest blisko mnie, 10 km. To jest niewiele jak na możliwości pancernika, no ale widzicie, że trafienie krążownika to nie jest aż takie łatwe. No ale na szczęście on tutaj pływa prostej linii, no i do widzenia panu.
とう。よっしゃ、ナイス。敵巡洋艦 を撃沈したぜ。
Natomiast w tym momencie zaczyna się pod górkę. Od razu wam tu zapowiem. Zaraz będzie, kurde, całkiem solidny wal. Ja w tym momencie wychylam się zza tej wyspy, żeby strzelać do tego Colorado. W grze są jeszcze dwa niszczyciele. To będzie ważne. Jak zauważyliście, ja byłem za wyspą i nadal jestem w stanie strzelać do tego Colorado. To coś tam dostał nawet.
あ、敵の戦 艦見っけ。
Fajnie by było do niego. No właśnie, tu mamy niszczyciel.
敵の駆逐艦見っけ。
I teraz problem jest taki, że no właśnie, on zniknął i ja nie jestem w stanie do tego niszczyciela strzelać. No źle wymierzyłem. I tu w tym momencie już zaczyna się problem, bo ja nie jestem w stanie strzelać do tamtego niszczyciela. O, widzicie?
やばい、燃えてる燃えてる。なんとかしないとこれ。
To nie jest Colorado. To jest tamten niszczyciel. Widzicie? Widzicie, jak to wygląda? No tutaj to miałem, tutaj popełniłem błąd potężny. Wydawało mi się, że dam radę wykręcić. Natomiast uszło mi to w miarę na sucho, ponieważ nie oberwałem tutaj z boku, bo stąd jest największe zagrożenie w tym momencie.
みんな、あ の目標に集中 攻 撃しちゃおう。
A tu jest następny niszczyciel, więc i to jest problem.
Ja muszę się koniecznie schować za wyspą, bo ten niszczyciel z prawej może mi torpedy wsadzić w burtę. Natomiast największy problem to jest ten niszczyciel tam. O, widzicie? Widzicie, ile on mi HP-ków odebrał? To jest tylko i wyłącznie ten niszczyciel. On tutaj najmiażdżącą większość damage'a zrobił.
やばいやばい、左から魚雷、もう後ろから魚雷来てるよ。
No na szczęście torped uniknąłem. Rzuciłem heala i staram się stąd ewakuować, ale no już w tym momencie wiem, że to nie będzie proste.
避け て避けて。よ しよし、問題解決したわ。
Jeżeli nawet ja sobie dam radę stąd odpłynąć, to będę praktycznie do niczego, bo już będę miał na samym tym, no ale...
やばい、燃えてる燃えてる。なんと かしないとこれ。
No sami widzicie. No to jest niszczyciel właśnie. No tak to wygląda, no. Co z tego, że ja mam pancerz, skoro on sobie samymi pożarami może mnie zatopić.
あ ー、やばい、生き 残るもう。
Jeden niszczyciel. Bo tutaj ci inni pozostali mogliby sobie spokojnie nie strzelać. Ten jeden niszczyciel by mnie zniszczył. Wystarczy. Wystarczy, że jeden niszczyciel tego typu zacznie do ciebie strzelać i do widzenia. I już cię nie ma. A on sobie się schowa w dymie, no i no to dodatkowy problem jest też taki, że ja tutaj już w tym momencie nie miałem żadnych sojuszników po tej stronie. Ja byłem sam, bo wszyscy, którzy... Zauważcie, no. Zauważcie. Wszyscy są tu. Jakim kurde cudem oni zaczęli tutaj? I popłynęli prosto do KPA, wiedząc, że ja jestem w tym miejscu. Zamiast popłynąć do B od razu. No ale wiecie, plus jest taki, że oni sobie zaczynają dobrze radzić, mają jeden kap, przejmują drugi, więc pomimo, że mi nie jestem zadowolony z tego, jak ta bitwa wyszła, no bo wiecie, zatopiłem okręt, ale zatopiłem krążownik. A ja jestem pancernikiem. Ja oddałem przeciwnikom więcej punktów przez to, że zostałem zatopiony, niż zarobiłem, zatapiając tamten krążownik. No ale może i lepiej, bo tutaj na tej flance został tylko ten jeden Colorado, którego ja nie zdołałem zatopić, a liczyłem na to, że dam rady. Liczyłem na to, że dam rady.
I teraz ten gameplay to jest dla was, to jest odpowiedź poniekąd na zarzuty, że ja się trzymam z daleka. Gdybym był w tej grze Minnesotą, zrobiłbym dokładnie tak samo. Popłynąłbym w to samo miejsce, tylko różnica byłaby taka, że miałbym dużo, dużo większy zasięg dział, tak? Niż ma Fuso. Ale ja tam popłynąłem dlatego, że moim zdaniem sytuacja na to pozwalała i liczyłem na to, że przeżyję, że schowam się za tą wyspą. Gdybym się schował, to zauważcie, ja bym przeżył. Gdybym pamiętał o tym, żeby się za tą wyspą schować, to jakbym zauważył, że zaczyna do mnie strzelać ten niszczyciel, schowałbym się za wyspą i on już nic by mi nie mógł zrobić, tak? I dlatego ja właśnie trzymam się blisko wysp. W takiej, żeby mieć jakiś bufor bezpieczeństwa na wypadek, gdyby taki niszczyciel zaczął do mnie walić z dział i mnie podpalać, tak? Bo ja jestem powolny. I Fuso jest powolny i Minnesota też. I o to mi chodzi, no. Może robię to źle. Może powinienem na pałę iść do przodu, byle coś tam osiągnąć. No ale nie, no po prostu no nie. Ja jestem pewien, że tutaj zaraz znajdą się tacy, którzy powiedzą, że ja pomogłem teamowi, dlatego że i to, że zginąłem, to nie ma znaczenia. No ma znaczenie, bo ja oddałem więcej punktów ginąc, niż zarobiłem dla teamu, zatapiając ten krążownik. I taka jest obiektywna prawda. No tak to wygląda. I ja tu nie będę się wybielał i mówił, że coś bardzo dużo zrobiłem, no bo nie zrobiłem, no bo nie ustało. To jest poniekąd efekt tego, że ja to zostałem sam na tamtej flance, bo wszyscy sobie poginęli po prostu poza mną, no ale to właśnie to jest ten problem. Że jesteś pancernikiem, co z tego, że dużo możesz wytrzymać, skoro zostajesz sam, bo wszyscy pozostali dali się zatopić. I to nie jest tak, że ja tutaj mogę na nich narzekać za to, że dali się zatopić, no bo oni prawdopodobnie są mniej więcej na podobnym poziomie skilla co ja, tylko że no oni grają krążownikami i niszczycielami, a ja gram pancernikiem, no i to jest ta różnica, tak. Tutaj ten Colorado jest bardzo głupi. Nawet ja to wiem. On nigdy nie powinien pozwolić przeciwnemu pancernikowi podpłynąć na 3 km do siebie. Zwłaszcza z łodzią podwodną tuż obok. To jest śmierć. On nie ma prawa tego przeżyć, tak?
Colorado to nie jest ten rodzaj pancernika. On powinien strzelać zza wysp. W ten sposób ta łódź podwodna by do niego nie mogła... Ta łódź podwodna nie mogłaby go storpedować. A tutaj on ma szczęście, że ta łódź podwodna go nie storpedowała, bo mogła. No.
あと残り5分です。まだドンパチできる。
No ale to prawdopodobnie było tak, że ten Colorado stwierdził, że ta bitwa i tak już jest przegrana, że my i tak już nie wygramy tego. O, zostało nam tam dwa okręty, ja i niszczyciel, więc srać na to, że tak powiem. Co ja tu się będę produkował, niech mnie zniszczą i już. <laughs> Tak się domyślam, że to mniej więcej tak ten jego tok myślenia mógł wyglądać. No bo nie potrafię inaczej wyjaśnić tego, że on poszedł na czołowe takim pancernikiem jak Colorado.
や っと勝ったぜ。い やー、楽しいね、これ。
No nie, to nie ten typ pancernika. Jakbyś był Bismarckiem, to jeszcze bym rozumiał, ale nie Colorado do choroby. <laughs> Wiecie, to nie jest jakaś wiedza tajemna, że Colorado to nie jest pancernik, którym należy tak grać. No właśnie, tutaj macie. No ten Prinz Heinrich tutaj bardzo kierował tą grę, to trzeba mu oddać. On tą grę wygrał. To jest absolutny to jest absolutny fakt. No przeciwny Colorado, jak widać, to był dobry gracz. Więc tym bardziej widać, że on zatopił 4 okręty, to nie mógł być ten. On zatopił 4 okręty, to nie mógł być przypadek. Więc to, że on poszedł na czołowe i dał się zabić, moim zdaniem to poniekąd jest dowód na to, że on świadomie się popełnił samobójstwo tam na koniec tej gry. Bo doszedł do wniosku, że ta gra i tak już jest przegrana, on tu nic nie zrobi. Więc niech ten Prinz Heinrich ma dodatkowego killa. <laughs> No bo jak to inaczej wyjaśnić? No co on tu chciał zrobić? Nawet gdyby go staranował, na co nie wyglądało, bo Colorado manewrował tak, żeby uniknąć staranowania, no to i tak on by w ten sposób gry nie wygrał, tak? Bo i tak zostało więcej okrętów. No jest jak jest. No, także macie tutaj cały pogląd rozgrywki. Możecie się na mnie poznęcać za to, jak słabo zagrałem. <laughs> Witam w segmencie po gameplayu, bo przed chwilą grałem grę, która się potoczyła w miarę ciekawy sposób. Jestem pewien, co tam, jakie będą komentarze na ten temat, pomijając te, które mnie będą wyzywać od nubów i spotkają się z banem oczywiście. Jeżeli nie wiecie i nie śledziliście tego... O, odbieramy nagrody sobie. O, 500 tych. No dobra. Ja tu przez pomyłkę kliknąłem to, ale no nie, nie będę wydawał premium, tylko po to, żeby odblokować puste miejsce na okręt, których ja mam i tak za wiele, tak. Teraz tak, dlaczego tutaj to jesteśmy? Bo mam wystarczająco dużo pedeków, żeby kupić sobie Nagato. Trochę mi to zajęło, ponieważ ja, wiecie, gram parę gier dosłownie na ten. I teraz bez miejsca i bez dowódcy, tak, zgadza się, zgadza się. Mamy dowódcę, mamy Shishirobotan, ona będzie tutaj dowodziła Nagato. I on sobie... Mamy elitarnego PD dowódcy od choroby, więc możemy sobie na to pozwolić. O, jak najbardziej. I teraz tak. I z Yamato mamy dwa. Mamy Amagi i Yumihari na 8. poziomie. Taka sytuacja. Ja bym sobie się przyjrzał wyposażeniu. A, właśnie. Nagato ustawiamy jako podstawowy w tym momencie. Fuso sprzedamy. Zdemontujemy ulepszenia. 100 tych nas będzie to kosztowało, ale możemy sobie na to pozwolić, tak. I dzięki temu... No nie, nie Ranger. Nagato. Idziemy do wyposażenia i sobie zamontujemy to, co było tam.
Tak, nie ma tu nic, no raczej nic tu wielkiego nie ma. Mamy modyfikację samolotu zwiadowczego, ale... Czy ja wiem? No to mi się wydaje trochę bardziej istotne tutaj. Co tym możemy? Ochronę maszynowni. Ale to i tak mamy tą flagę, tak? Tak. O, coś takiego. A to możemy sobie wziąć. Teraz tak. Tutaj mamy systemy celownicze. Modyfikacja baterii głównej. Szybkość obrotu wież możemy wziąć. Albo rozrzut pocisków. To ja bym wziął rozrzut pocisków. I ster. Zauważcie, że to działa tylko i wyłącznie w jednym przypadku, to znaczy kiedy przyspieszamy. Natomiast czy działa przy zwalnianiu? To tak nie wiem, no nie do końca wiem, tak. Ale to już mamy, na to nie możemy, nie musimy wydawać. Więc ja bym sobie wziął tak. Samolot zwiadowczy, no możemy wybrać między zwiadowczym a myśliwcem, ale myśliwiec nam nie jest potrzebny do niczego. Więc mamy Nagato. I teraz sobie zobaczymy wygląd. A to są stałe te, tak? Mamy stały kamuflaż dostępny, ale nie, to jest tymczasowy okręt, więc ja stałego raczej nie będę wykorzystywał. O, taki sobie wybierzemy kamuflaż. Mamy trochę tych jeszcze jednorazowych kamuflaży, więc no taki Nagato. A i jeszcze premie ekonomiczne musimy ustawić, tak.
Taka sytuacja. No nie, nie będę ustawiał większej premii, dlatego że no nie ma to za wielkiego sensu. I teraz sobie zobaczymy rozmieszczenie pancerza. 26 mm. Oj, on jest papierowy. On jest papierowy. Tylko wieżę ma mocniej opancerzone, a tak to on jest papierowy. Musimy uważać tym okrętem. Bardzo musimy uważać. No jest tak jak jest. Teraz tak, ile on ma kamuflaża? 14... 15 km kamuflaża, to nie jest źle, tak? Może być. Może być. Maksymalna prędkość, tylko że maksymalną prędkość ma do dupy. 22 węzły. To jest taki sam kloc nieruchawy jak i Minnesota i Vermont, tak. Także no, taka sytuacja. Także następny odcinek będzie z Nagato. Jak coś. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Nie zapomnijcie napisać mi, że jestem nubem, źle gram i żebym odinstalował tą grę. I widzimy się w kolejnych meczach World of Warships.